Hello, widzowie, dzisiaj nagrywamy Motyl feat. Agata Świderska. Tyle wspomnień, lecimy.
W głowie nie ma miejsca, by pomieścić tyle wspomnień. Chcę wyłączyć serce, ale myślę znowu o tobie. Twoje tatuaże i te oczy szmaragdowe. Czy to tylko sen? Moja bezsenność, znowu nie mogę spać. Odpalam story, widzę, że jesteś tam.
Widzowie, jak ktoś ogląda waksy i lubi waksy, to zna Kacpra, bo to on właśnie to jest ten motyl.
Biorę Ubera, w głowie mam jeden plan. Chcę zostać dziś z tobą do rana. Ja na blok, wchodzę na dach, sprawię, że zawsze odwagi mi brak. Nie wiem tak, czego się boję. Nie wiem, czy też czujesz jak ja. Dzwonię do ciebie i czekam na znak. Dzwonię do ciebie. Lecę w bank. Lecę w głowie, nie ma miejsca, by pomieścić tyle wspomnień. Chcę wyłączyć serce, ale myślę znów o tobie. Twoje tatuaże i te oczy szmaragdowe. Czy to tylko sen? W głowie nie ma miejsca, by pomieścić tyle wspomnień. Chcę wyłączyć serce, ale myślę znów o tobie. Twoje tatuaże i te oczy szmaragdowe. Czy to tylko sen?
Lubię, jak mówisz tak tylko do mnie. Z lodu ja nagle zaczynam topnieć. Dodaję stories i wiem, że to zadziała, liczę czas.
Jakbym miał ocenić jej, a jego, no to bym wolał Kacpra.
Kiedy odezwiesz się? Raz, dwa.
Wbijam na blok, wchodzę na dach.
Sprawiam, że zawsze odwagi ci brak. Czego się boisz?
Nie wiem tak, czego się boję. Nie wiem, czy też czujesz jak ja.
Patrzę na ciebie i mówię, że tak.
Patrzę na ciebie.
Lecę bank.
Lecę w głowie, nie ma miejsca, by pomieścić tyle wspomnień. Chcę wyłączyć serce, ale myślę znów o tobie. Twoje tatuaże i te oczy szmaragdowe. Czy to tylko sen? W głowie nie ma miejsca, by pomieścić tyle wspomnień. Chcę wyłączyć
I łatwo jest zapamiętać refren.
serce, ale myślę znów o tobie. Twoje
A i wbijajcie na kanał Ziomal 102 Gamer, bo to jest mój nowy kanał.
tatuaże i te oczy szmaragdowe. Czy to tylko sen?
Dobra, widzowie, więc to by był koniec. Oceniam ją takie naprawdę solidne 8 na 10. 8 na 10, nawet 9 na 10, bo ona jest wybitna, ona jest wybitna. No i co, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Może na kanale Ziomal 102 Gamer. Nara.